Szczęść Boże, cześć. dwudziestego trzeciego grudnia, przedostatni dzień Adwentu tego liturgicznego, bo wiemy, że Adwent ciągle trwa, dopóki Pan powtórnie nie przyjdzie, dopóki nie skończy się ten świat, to świat, Kościół będzie trwał nieustannie w Adwencie, będzie trwał w przeżywaniu Jego przyjścia i będziemy czekać. Ale liturgicznie już jutro czwarta niedziela Adwentu, Wigilia Bożego Narodzenia, a poniedziałek uroczystość Bożego Narodzenia. A my dzisiaj cały czas, tak jak od początku Adwentu to zresztą robimy, wołamy S O S. Przyjdź, Panie, przyjdź, bo Ciebie potrzebujemy. Przyjdź i nie zwlekaj. I dzisiaj prorok Malachiasz w pierwszym czytaniu daje nam kolejne potwierdzenie przyjścia. Pan Bóg daje nam przez tego proroka tą obietnicę. I to przyjście Pana Boga będzie poprzedzone posłańcem, aniołem. Sroga to trochę też obietnica jest, bo prorok pyta się, kto przetrwa ten dzień przyjścia? Kto ujrzy Pana? Kto ujrzy ten dzień przyjścia Pana? Bo będą działy się rzeczy może po ludzku straszne, w porównaniu do przetapiania złota, metalu, do trawiącego ognia. I oczywiście, gdybyśmy patrzyli to zupełnie takim okiem niewierzącego, niewiary, lęku, no to moglibyśmy rzeczywiście zobaczyć, że to będzie srogi dzień. Srogi dzień sądu. Niektórzy chcieliby też taki widzieć przyjście Pana Boga. Ale może warto to zobaczyć, to słowo też w innym takim wymiarze i prosić, żeby to była też taka modlitwa, żeby rzeczywiście to, co jeszcze nie jest przetopione, czyli jeszcze nie jest oczyszczone w ogniu Ducha Świętego, żeby Pan Bóg przyszedł i to wszystko zabrał. Dzisiaj mamy Ewangelię, której wraz z Kościołem cieszymy się narodzinami Jana Chrzciciela, dziecka, obietnicy danej Zachariaszowi i Elżbiecie, tej, która, której łono było jałowe, pustynne, uschłe. Bóg okazał swoją miłość i dał. Zachariasz wypowiada imię temu dziecku, wypowiada imię nad tym dzieckiem. Jan mu będzie na imię. A Jan to jest niczego, jak Bóg jest łaskawy. Bóg się okazał łaskawy. I jakby też patrząc na tę Ewangelię i na pierwsze czytanie, trzeba nam się modlić, żeby Pan Bóg właśnie, bo Pan Bóg chce to zrobić przed Bożym Narodzeniem, przed tymi uroczystościami i przed swoim przyjściem. Chce dokonać pewnego końca tego wszystkiego, co w moim życiu jest takie właśnie obumarłe, co jest grzeszne, co jest uschnięte. A grzech to jest suchota. Nic tak nie osusza naszego życia, nie wysusza naszego serca właśnie jak grzech.
I Pan Bóg chce tam przychodzić, i by to, co jest już jakby czasem naznaczone grzechem, jakąś taką posłuchą, bezpłodnością duchową, bezpłodnością grzechu, żeby tam powstało prawdziwe życie, żeby tam dokonało się proroctwo, w którym Bóg manifestuje swoją łaskawość. W tym przedostatnim dniu Adwentu prośmy Pana Boga, by przyszedł, by wreszcie zabrał się za to wszystko, co jest naszym grzechem. Nie, żeby nas straszył, bo Pan Bóg nas nie chce straszyć. Bóg chce nam naprawdę naszego zbawienia. Przecież po to Jezus przyszedł. Po to nam pokazuje chociaż te wydarzenia, chociażby te wydarzenia z Janem Chrzcicielem. I wiele różnych tych wszystkich znaków, symboli, obietnic, proroctw przez czas Adwentu, gdzie Pan Bóg naprawdę walczy o nas i, i stoi w naszej obronie. I Panie Jezus, zabrę, zabierz to wszystko, co mi przeszkadza w takim patrzeniu. Panie Jezus, zabierz mi to wszystko, co mi przeszkadza w otwieraniu serca i rzeczywiście przeżywania teraźniejszości i tego wszystkiego, czym mnie obdarowujesz, jako rzeczywiście niezwykłej łaski od Ciebie. Żebym ja dzisiaj popatrzył na to dzieło, którym jest moje życie i żebym po- powiedział, Jan mu będzie na imię. Na to, z czym się w życiu zmagam. Gdzie, Panie Boże, Ty dajesz mi obietnicę takich nowych narodzin, żebym mógł tak jak Zachariasz powiedzieć, Jan mu będzie na imię. Bóg jest łaskawy. Bóg jest łaskawy. Bóg ma łaskawość. Bóg ma łaskę dla każdego z nas. O tym jest ta sobota. O tym jest ten przedostatni dzień Adwentu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Szczęść Boże! Dzisiaj sobota, a więc oczekujcie na przedświąteczny sobotni vlog. A jutro na ostatni odcinek adwentowego wydania S O S.